Witamy serdecznie na podsumowaniu projektu Kapuściana Demofarma. Jesteśmy na plantacji Przemka, u którego mieliśmy okazję przetestować nasze rozwiązania. Przemku, jak oceniasz sezon 2024?
Uważam, że sezon 2024 nie należał do łatwych. Występowały bardzo duże temperatury, co skutkowało, że mieliśmy duży, duży problem ze szkodnikiem, głównie z mszycą i mączlikiem. Podobnie jak w innych warzywach kapustnych, zastosowaliśmy ochronę insektycydową w formie mospilanu zaraz po posadzeniu, no, po przyjęciu się roślin i następnie poprawiliśmy drugą dawką po około 2 tygodniach. Stosowana była również biostymulacja. Zastosowany był tutaj preparat Kaishi, który też również dobrze się sprawdził. Ze względu na warunki stresowe pomógł roślinie do odpowiedniego rozwoju i tak jak widać, mamy zdrowe, duże kapusty.
Jeżeli chodzi o biostymulację, preparat Kaishi. Kaishi, z tego co pamiętam, był stosowany łącznie z Mospilanem, tak?
Tak, łączyliśmy w jednym oprysku, w jednym zabiegu.
To była mieszanina. Tak, to akurat dobrze się złożyło, dlatego że mospilan został zastosowany po to, żeby zabezpieczyć roślinę przed mszycą, jak wspominał Przemek, ale również przed śmietką, ponieważ to był też taki czas, gdzie już łapały się dorosłe owady w pułapki, w związku z czym było wiadomo, że na pewno trzeba będzie zastosować mospilan. Kaishi w dawce, w jakiej dawce tutaj był stosowany?
Tutaj podobnie jak na innych poletkach też również były rozdzielone te dawki. Zwykle dodawaliśmy po prostu zarówno do listnych nawozów, jak i insektycydów. Dodawaliśmy litr na hektar.
Jasne. Litr na hektar plus mospilan. Zabieg był wykonywany, tak jak Przemek wspominał, mniej więcej 3 tygodnie po wysadzeniu, dlatego że no, zależało nam na tym, żeby roślina zaczęła już wegetację, żeby się przyjęła, żeby się pojawiały nowe przyrosty, wtedy dużo łatwiej pobiera substancję aktywną i dzięki temu produkt no, dostarczał jej energii, ona była pobudzona do wzrostu, do pobierania składników odżywczych, zwłaszcza w tym sezonie, kiedy rzeczywiście ten sezon rozpoczął się wcześniej, mieliśmy No, problem z wysokimi temperaturami, w związku z czym zależało nam na tym, żeby nie zablokować tego transportu składników pokarmowych, żeby roślina nie musiała dodatkowo wytwarzać energii, żeby te składniki pobierać, tylko żeby ona dostała je właśnie w postaci czystych aminokwasów roślinnych. Stąd też pomysł na rozdzielenie tych dawek, żeby to nie była jedna dawka, tylko żeby systematycznie co około 2 tygodnie, żeby ten produkt był podawany. Raz był z Mospilanem, raz z innymi preparatami, w każdym razie za każdym razem w mieszaninie. Jeżeli chodzi o Mospilan, jak oceniasz efekty zastosowania produktu?
Był tutaj stosowany zapobiegawczo i w sumie nie było widać jakichś szkodników na roślinie. Spisał się bardzo dobrze.
Ja tylko dodam, że tutaj wyszliśmy z takiej technologii dwuzabiegowej, ponieważ szkodniki, z którymi mamy problem w uprawach warzywnych, to są szkodniki, których nie da się zwalczyć jednym zabiegiem. Więc od razu założyliśmy, że po wykonaniu pierwszego zabiegu około 10-14 dni, w zależności od tego, jak będą wyglądały warunki pogodowe, powtarzamy ten zabieg po to, żeby utrzymać substancję aktywną w roślinie i w momencie, kiedy następowały nowe naloty, czy to mszycy, czy wciornastka, czy mógł się pojawiać zmiennik, czego niekoniecznie można go było zauważyć, ale szkodniki pobierają substancję aktywną, no i tutaj z automatu ograniczamy rozwój populacji. Ja bardzo dziękuję, Przemku, że mogliśmy tutaj przetestować nasze rozwiązania. No to jest drugi rok i powiedz mi, co sądzisz o tej naszej biostymulacji i ochronie.
Myślę, że nadal będę kontynuował w kolejnych latach stosowanie preparatu Mospilan, jak i biostymulatorów Kaishi. Jestem bardzo zadowolony.
Ja również się bardzo cieszę. Mam nadzieję, że w kolejnych sezonach będziemy mogli przetestować też nowe rozwiązania. Dla tych z Was, którzy może oprócz kalafiora, kapusty macie też inne uprawy, warto też wspomnieć o Inazumie, która zarejestrowana jest w uprawach pomidora między innymi, czy oberżyny. Tam mamy mieszaninę acetamiprydu z lambda-cyhalotryną, także też bardzo fajny produkt. No, miejmy nadzieję, że może kiedyś rozszerzy się na tyle rejestracja, że będzie można ją również i w uprawach kapustnych zastosować. Dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękujemy za uwagę. Zapraszamy również no, do oglądania i na kolejne podsumowania tego fantastycznego wydarzenia.
Dziękuję, pozdrawiamy.